Otworzyliśmy chesta i nic z tego nie ma. <laughs> Mamy ranking 2-1. No dobra. Zagramy sobie dzisiaj solo. Jeśli chcecie, żebym ja nagrał odcinek z no normalnie z, no nie wiem. Albo z tych samochodów, co na turbo się ścigałem, albo tego piłkarza, to napiszcie komentarz, bo jest darmowy. Ja mówię wam serio, on jest darmowy. Naprawdę. To jest free komentarz. Ja jakoś pisami nic za to nie płacę. What? Ty! To brawo. No. Oho. Hupa! Tu kurde. A, umarł. No to nie ma sensu. <laughs> Alan Walker. Co? Alan Walker. O Jezu. O co chodzi? Alan Walker. O kurde. Nie Polska na on. Recording. Ciekawe, czy mnie zna. Alan Walker. <laughs> O co to chodzi? Alan Walker? Ja nie śpiewam takich piosenek. Zostawcie naprawdę łapkę w górę. I subskrypcję, bo widać, że więcej subskrypcji mam. Me too. Is Alan. Dobra. Możemy lecieć dalej. Widzicie? Jest czatowanie już na Bedwarsach. Czekaj, czekaj, czekaj. Wpadajcie na kanał Mieczu Games, bo on też ma fajne filmy. Tylko muzyka mi się tam trochę nie podoba. No ale filmy są fajne, tylko że tak wszystko wolno robię, nie wiem, tak wszystko ostrożnie. Ja bym tu ich nawalam na Bedwarsach z miecza. No to tak. No, przykro mi, typie. Widziałem twoje łóżeczko. Co za typ, ty? O to w ogóle rozwaliłem. Aqua nie rozwalam, był przyjacielem tego Aqua. No to tak się to stało. O shit. Kurde. Skoczysz?
Co za typ. Olać go tam. Mam go gdzieś. Z kim się nie będę zadawać. Zrobimy takie buty, czekaj. Nice. Czekaj, czekaj jeszcze. Fireball, fireball. Come on, vibro. Pójdziemy do niego. O nie. O nie. Look me. O. No. Żyję. <laughs> Co za bug. Nie, ale co za śmieć walony, no. Nie, mu nie odpuszczę. Skoro ci tak źle, to będzie jeszcze lepiej, bo kupię TNT. Skoro jest ci tak źle. Pro. <laughs> Już wyszedł Izak z tej gry. Olać go, mało gdzieś. Mam tego typa kompletnie gdzieś. O, to się spóźnił. Nie no. Ty, ja nie wiem, czy mam szczęście, dlatego że ja nagrywam, ale naprawdę. Widzieliście to? What? No chyba jesteś nienormalny. Kurde, dupek pieprzony uciekł. Nie to, czekaj tu. Miał lepiej jak dostanie z TNT. Jakim cudem widział, że miałem TNT? Nie! Jest najgorsze gówno, jakie mogłem zrobić. Jest, tak spać, naprawdę. To by była głupota. Taram. Dlaczego nie gram tak prestiżowo jak z muzyką na odcinku? Po prostu z wami gadam, nie? To też wiesz, inaczej się zawsze nagrywa. Czerwony wyszedł XD. Idziemy do niego. Ja mnie denerwuje ten typ, nie? Nie ma co. Ja sobie mogę tu robić co chcę. Trzeba TNT kupić. Sorry, że tak TNT kupuję, no ale mnie wkurza. Chciał. No i nie doleciało. Ach, znaczy doleciało, ale nie tam gdzie chciałem. <laughs> Ej, ja wiem! To nie będę miał za mało. Nie, czekaj, dobrze. Smoka kupimy, smoka. Tak. Nie będziesz miał wyboru.
Pimpek. Dobra, nie masz wyboru, umierasz. O nie. No. Jeszcze to przeżył? Ech. I zabiłem. No to trzymajcie się, ludziska, i łapki i subskrypcje i pa pa!